Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Cześć, witajcie na kanale Go40.
Chcielibyśmy Was zaprosić na kolejny odcinek z Maroko.
A teraz idziemy zjeść sobie obiadek. Łazienka na promie, taka dla wszystkich, nie taka w kajucie. Nawet jest tutaj prysznic. Dziś trochę bardziej wieje niż ostatnio właśnie jak płynęliśmy. Słoneczko przebija się przez chmury, ale bardzo delikatnie, więc siedzimy tak naprawdę w środku. Przed nami jeszcze jakieś 7 godzin. Wyjeżdżamy z promu. Była lekka aferka, ponieważ w jednej ciężarówce na przodzie nie było kierowcy. Z opóźnieniem właśnie przyszedł do swojego auta, a z tyłu kierowcy już byli mocno poddenerwowani. I tak tutaj dawali klaksonami. Naprawdę było ostro. Ale już jest spokojnie, jedziemy. Pierwszy raz dopłynęliśmy do Maroko o takiej godzinie, że jest jeszcze widno. Fajnie, jeszcze można pokorzystać z wieczoru. Może wyskoczymy jeszcze do sklepu, a właściwie musimy wyskoczyć do sklepu, bo musimy doładować kartę marokańską. Co przyjazd, to Maroko bardziej rozbudowane. Jesteśmy mile zaskoczeni. I też troszeczkę inaczej się wyjeżdża stąd. Jakoś na okrętkę. Kontrola jak zwykle bardzo skrupulatna. Wszędzie celnik tutaj wchodził do kabiny. Wszystkie schowki kazał otwierać. Na zewnątrz, przy naczepie również. Ale chyba już się troszkę też do tego przyzwyczailiśmy, nie? Chyba tak zawsze tak tutaj jest.
Tak. Bardziej po ostatnich akcjach podobno jest tutaj bardziej zaostrzona kontrola, więc... Ale taka ich robota.
No tak. Ruszamy na parking.
Zaraz zobaczymy, czy jest nasza zaprzyjaźniona sunia. I te biedne pieseczki tutaj tak śpią, Boże. Ale przywieźliśmy karmę dla nich. Boże, mam nadzieję, że ten żyje w ogóle. Oddycha. O, tak. Słodziaki. Dobra, idziemy po karmę.
To było gorąco w ciągu dnia.
Przyszła kochana za nami. Spała gdzieś na piachu i przyszła. Zaraz damy ci jedzonko.
Damy, tak.
Zaraz, tak, kochanie.
Damy zaraz.
O, ale kochana. Pamięta nas.
No.
Szok, pieski rzuciły się. Jeszcze tam wodę im. Ona coś tam zakupuje, ta suczka jeszcze, Boże. Jeszcze im dołożymy zaraz. Szok. Za każdym razem teraz będziemy brać karmę. O, oho, oho! Chyba musimy posypać im jeszcze. O, proszę, temperament wychodzi. Cześć, witamy Was już z Maroko. Kolejnego dnia, następnego po przybyciu. Mieliśmy dość zaskakującą nockę. Pierwszy raz coś takiego się zdarzyło. Ktoś
Sorry, ale muszę wam to pokazać. Zobaczcie, jaki bąbel na oponie. O kurde, trochę niebezpiecznie, co? Ja. Widzisz na ostatniej? No. Wow.
Wracając do tematu, <laughs> mieliśmy dość niebezpieczną sytuację w nocy. Ktoś wszedł nam pod naczepę. Słyszeliśmy dosłownie, jak ktoś podbiega i zaczęła cała naczepa chodzić. Ja mam wrażenie, że ktoś wszedł pod naczepę. Łukaszek też podejrzewa, że dachem mógł ktoś się przedostać.
Tak.
Piesek oczywiście ujadał,
Tak, nasz ochroniarz na czterech łapach przybiegł, od razu alarmował tutaj ochroniarzy, którzy pilnują. Pozbiegali się chłopacy. No nikogo nie znaleźli, zaglądali nam pod naczepę.
ale myślimy, że mimo wszystko ktoś tam jest. No, minus dla tych osób, które tam weszły, że my nie wyjeżdżamy dzisiaj z Maroko, ani jutro, ani pojutrze. Więc pewnie myśleli, że będziemy kierować się właśnie na Europę. Na pewno też to zgłosimy przy wyjeździe ochronie, jak będziemy już kierować się na skan, żeby tam no, dokładnie sprawdzili, że podejrzewamy, że ktoś jest pod spodem, żeby nie było później, że kogoś znaleźli i my celowo to zrobiliśmy. Także no, To było dziwne, naprawdę. Wyskoczyliśmy jak poparzeni z ciężarówki.
Tak, i ogólnie to jest też taka trochę dziwna historia z racji tego, że tutaj, żeby stąd wyjechać naprawdę gdzieś na naczepie czy coś, to jest chyba ciężko, bo przejeżdżamy przez skanery, tu są jeszcze auto jest sprawdzane przez celników dosyć tak skrupulatnie, więc do tego są psy, więc naprawdę jest ciężko.
Psy do tego.
No tylko tyle, że jak ktoś faktycznie tam będzie, byłby albo nie wiem, próbował, no to faktycznie, że trochę kłopot dla nas, bo na pewno byśmy musieli się tego tłumaczyć,
Tak, bo najczęściej właśnie te osoby, które się chcą gdzieś przedostać na Europę, w momencie, kiedy są przyłapane, mówią, że zapłaciły kierowcy za przewóz właśnie do Europy, więc wtedy kierowca się tłumaczy. Dlatego my będziemy zgłaszać to wcześniej, jeszcze przed kontrolą, że spodziewamy się, że jest ktoś pod naczepą. Chyba że oni w przeciągu tych paru dni wyjdą, ale po prostu zgłosimy to w ten sposób, że mamy podejrzenie, że ktoś w nocy przedostał się do ciężarówki, pod ciężarówkę.
bo tak naprawdę sam nie wiem, ile czasu tutaj jeszcze spędzimy. Może być tak, że będziemy, nie wiem, jutro wracali, a może być tak, że będziemy za 4 dni wracali. Pewnie tam 4 dni nikt nie będzie siedział w tej naczepie, no ale chcemy być przezorni i na pewno to zgłosimy wcześniej.
Tak, tak, tak. Mhm.
Także będziemy Was też informować, jak ta sytuacja dalej rozwija.
Tak. Wyszliśmy z portu, idziemy do naszej kawiarenki. Strasznie dzisiaj pochmurno jest, ale ma być 23 stopnie. Ale jednak słoneczka tu ani trochę. Tu chyba dzień dopiero się rozpoczyna. Knajpy właśnie się otwierają. Napijemy się kawki, później zjemy śniadanie. Cafe Paris. Zobaczymy, czy jest czynna.
Jest.
Jest, siedzą jacyś ludzie. Ale błoto.
O.
Hello, how are you? We are visit again.
Every day, every day.
Every day in Morocco.
Every day Morocco. How are you?
Hi, nice to see you.
Fine?
<laughs> We sit and drink coffee.
Home, toujours.
Drink coffee.
Thank you.
Thank you. Śniadania i ceny. 2,60 euro, 3,20, mniej więcej takie ceny.
Tak, w przeliczeniu.
Jakieś omlety. Zaraz coś sobie wybierzemy. Powiem Wam, że całkiem dobrze to wygląda. Całkiem dobrze, także zabieramy się za śniadanie. Swojskie masło, widać, że ubite ze śmietany. Świeże daktyle, oliwki, a to cena niecałe 6,20 euro.
Ta kawiarnia, w sumie restauracja jest naprawdę bardzo ładna, taka strojna. Tutaj jest piętro. I takie królewskie łazienki. U nas przerwa obiadowa, pieczone ziemniaczki, suróweczka, kotlecik wegetariański akurat dzisiaj. Także smacznego dla nas. Zasiadamy podjeść. Miasto budzi się do życia. My idziemy właśnie na zakupy. Jeszcze nie jesteśmy rozpakowani. Troszeczkę długo tutaj wszystko trwa, ale my już o tym wiemy, więc na spokojnie korzystamy z wolnego, będąc tutaj w Maroko. Banki, poczta w Maroko, tak to wygląda. I tutaj sklepy.
Mhm. Możemy.
Super. Jeszcze coś słodkiego weźmiemy na drogę. Same pyszne rzeczy tutaj są. Wybraliśmy takie ciasteczko i takie. Dobre, świeżutkie.
Mhm. Dobra.
Smakuje?
Dobra. Mhm.
Z jakimś takim budyniem, nie?
Aha. Mhm.
O rany, patrzcie na tego maluszka. On jest maleńki. Może zje ciasteczko. O matko. Jejku. Naprawdę, wiecie co, serce pęka. Patrząc na te wszystkie zwierzątka. Następnym razem jeszcze więcej karmy przywieziemy. I dla psów, i dla kotów. Szok. O rany.
Maluszek, Boże. Okej, podejmuję próbę zjedzenia drugiego ciasteczka. Łukaszek, jak widać, już zjadł połowę. I co? Jak tam ciasteczko?
Bardzo dobre, bardzo.
Dobra, to teraz ja. Chodź. Chodź, tu masz, chodź.
No, nie podejdzie. Dobra, chodź, przyjście.
Chodź. No chodź. Ale mu chodzi ogon. Nie podejdą za blisko, nie? Tak
No, jeszcze przy tym, przy matce swojej to jeszcze odważniejszy. Dobra, chodź sobie.
podejdzie, zje. O, a tu kotki przyszły. Kotki, wy tego chyba nie zjecie. Za duże chyba są te. O, jakie biedne też te kotki.
No.
Chyba idzie. Idzie. Idzie, idzie. No chodź, zjedz. Ale się pilnuje. Oho. To ja sobie tak tutaj poleżę. Okej. Podejdzie zaraz. Idziemy, bo może troszeczkę się boi. Dokarmiliśmy kotka <laughs> przed chwilą żółtym serem. Taki maluszek do nas przyszedł. O, o. Właśnie chcemy iść na plażę, ale przed nami jest pociąg i nie możemy przedostać się właśnie na drugą stronę. Jedzie, jest dużo wagonów. Może za chwilę.
Tak, bo ten pociąg co chwilę staje, bo jest kontrola, sprawdzają wagony.
Teraz Wam pokażę, jak to wygląda.
Że jest to towarowy pociąg, tych wagonów jest dużo.
Uhu. Tam widać z daleka.
I stanął jeszcze, patrz.
Ale jest końcówka.
I widać morze,
Widać tak wodę. Niestety dzisiaj tak mgliście, ale coś tutaj
ale bardzo ciepło.
zaczyna się przebijać. Jest parno. Jest bardzo parno. Tutaj już jest plaża. Jakoś nie lubimy tędy przechodzić na plażę, ponieważ często tutaj jest dużo osób właśnie pod tą bramą i raz byliśmy świadkiem jakichś takich przepychanek właśnie z policją. I tak Wolimy tutaj przechodzić, jak jest mniej osób. Właśnie przy tej bramie.
No ale właśnie policjanci są na każdym kroku praktycznie. Właśnie tam z tyłu widzę, że w ogóle wojsko stoi.
Aha.
Nawet z karabinami. Posterunek jest, gdzie stoi żołnierz z karabinem.
Więc chyba dzisiaj jest bezpiecznie. Może tutaj przejdziemy przed samochodem.
Tak.
Za pierwszym razem, jak byliśmy tutaj w Maroku, było tak mega słonecznie, tak pięknie. A już drugi raz jest tak mgliście, jak tutaj jesteśmy. Szkoda. Może jak przyjdziemy tutaj następnym razem, będzie już takie mega, mega słoneczko. O, i te muszle, patrzcie, ile muszli. Przeróżniaste, przepiękne. O, tu jaka ładna. Szok. Patrzcie, jaka wielka, o. Piękne. Naprawdę te muszelki są przepiękne. Wydaje się, że jest tak... Właściwie nie wydaje się, bo jest tak trochę szaro i ponuro, ale naprawdę jest bardzo ciepło. Jest taki przyjemny, chłodny wiaterek, ale jest bardzo parno.
To.
Jest gorąco po prostu, nie?
No. Jest, jak teraz słońce wyjdzie, bo już się robi coraz bardziej niebieskie niebo, więc podejrzewamy, że za chwilę będzie po prostu patelnia.
28 stopni dzisiaj ma być.
Tak, 28 stopni, no.
Także będzie bardzo gorąco.
Tak.
Zaraz wam coś pokażę, tylko muszę to umyć. Pierwszy raz widzę taką muszelkę. Poczekajcie. Ła. Niestety nie mam żadnych sandałków. Ła. <laughs> Ta muszelka jest w ogóle bezbarwna. Taka perlista. Nie wiem, czy to widać na wideo. Wow.
No i przezroczysta w ogóle była taka.
Niesamowite. Tak. Ale dziwna.
No. No, przezroczysta to jest.
Niesamowite. <laughs> Właśnie skończyliśmy śniadanko. We wcześniejszym filmie chyba pokazywałam ten serek z Lidla z truflą owczy. Bardzo dobry. Już go prawie nie ma. Naprawdę bardzo smaczny, polecamy. 12,99. Moja fryzjerka go poleciła. My czekamy cały czas na wytyczne. Stoimy w miejscu.
Piąty dzień.
Piąty dzień. Dzisiaj już mamy piątek. Jest właśnie mega, mega ciepło. Chyba to będzie najcieplejszy dzień z tych dni, kiedy tutaj jesteśmy. Planujemy podjechanie jakby do centrum tutaj Nadoru. O, i właśnie Tak przemykają oni tutaj. I ruszyliśmy na rozładunek. Tradycyjnie jedziemy na skaner. I bardzo dobrze. Zobaczymy, czy tam nikogo nie ma pod naczepą. Już przejechaliśmy przez skaner. Nikogo nie było na szczęście pod naczepą. Wszystko jest ok. Tutaj pracownik w tej chwili zabrał dokumenty nasze do ogarnięcia i za chwilę będziemy ruszać.
Patrzę, czy plomba jest.
Podgląd, czy jest plomba. Patrzcie na cwaniaczka, patrzcie. Siadł sobie na jakąś ciężarówkę. Jeju, patrzcie, następny. Jedzie chłopak. Ciekawe oświetlenie tutaj mają, jakby takie jakieś diamenciki, kamyczki. Świecą się tutaj te... O! No mega te świecidełka wyglądają. O rany, tam chyba małe są. O, to chyba takie mniejsze. Malutkie. O, o jacie.
No jednak jak podejrzewaliśmy, ktoś nam wszedł przez dach do naczepy. Tamtej nocy, co wam mówiliśmy, że mieliśmy podejrzenia, tylko my myśleliśmy, że ktoś wszedł pod naczepę, a to weszli po prostu górą. I tu na końcu widać, że tam tędy się dostali do środka, więc tak naprawdę jutro będziemy wiedzieli, co nam zginęło, bo jesteśmy dalej na lince celnej, więc rano będziemy wiedzieli, jakie są straty.
Czekamy na sygnał, żeby podjechać na rozładunek. Nie wiem, czy tak widać, ale właśnie tam za oknem są porobione takie...
Zagrody.
I tamte baranki czekają na ubój. Tu chyba jest jakieś święto.
Tak, bo jest kilka takich punktów po drodze, jak jechaliśmy, to mieliśmy kilka takich właśnie zagród pełnych baranków.
Mhm.
I to chyba jest jakieś teraz święto czy coś, że oni tak właśnie, jak czytaliśmy.
Tak, że coś oni tu mają jakiś taki... No problem, it's okay.
No problem.
Okay.
<laughs> Okej.
Yes, we know.
Security super, the best security ever.
Yes. <laughs> Yes, we know.
Yes, we know that.
Yeah.
<laughs> Tak, to jest taki pan zaprzyjaźniony, nasz ochroniarz, który nas tutaj strzeże na tym parkingu. I też pewnie musi pilnować tych baranków, chociaż wieczorem, w nocy było tutaj więcej ludzi. Oho, chyba ruszamy. Z naszym kolegą z pracy właśnie rozmawialiśmy na tłumaczu, ponieważ idzie nam zamówić coś do jedzenia.
Coś tam typowo marokańskiego.
Tak, typowo marokańskiego, a nie mówi po angielsku, ale jest tłumacz w telefonie, więc jakoś to ogarnęliśmy. Powiedzieliśmy, że bez mięsa i że chcemy za to zapłacić, ale mówi, że pieniądze tutaj nie są ważne. Coś tam chyba pokazał Ci, co może tam być, nie? W tym.
Także będzie bez oleju, bez mięsa i bez jajek. Czyli będzie sam suchy chleb.
Zjemy, zjemy.
O. Okej, thank you.
Wow. Najpierw czaj, to jest ten czaj chyba, nie?
Kurde, nie, to może wyjdę do niego, tak głupio, że on tak przynosi, co? Czy może pójdę tam, tak, nie wiem, coś mi pomóc, czy coś.
No dobra, dobra, to idź. Dostaliśmy napój, super, lubimy. Łukaszek właśnie przyniósł takie bagietki, tam jest jajko, chyba jakiś ogórek. Może być, takie europejskie. Tak, tak, takie jedzenie nam pasuje, akurat jajka jemy. Wiecie co, mi to bardzo smakuje, ten napój. To jest bardzo smaczne, słodziutkie, chyba słodzone miodem. Jest tutaj mięta. Naprawdę dobre. Łukaszek poszedł otworzyć naczepę. Ja tutaj czekam, w razie czego... Dobra, wracam. Rozpakowaliśmy się, a na ulicach dalej akcja. Wracamy na parking.
Jeszcze tylko chcieliśmy się odnieść do tej sytuacji z uszkodzoną naczepą. Jesteśmy po rozładunku, towar się zgadza, nic nie zginęło, klient zadowolony, to jest najważniejsze. Naczepa jest bardziej uszkodzona niż wstępnie podejrzewaliśmy, ale mamy już termin na jej naprawę, zostanie ona szybko naprawiona, więc nie ma takiej tragedii jak myśleliśmy, więc jest pozytywnie chyba na koniec.
Tak.
Także
Jest okej.
jest okej.
Przy okazji jeszcze pokażę Wam, jak wygląda łazienka.
Jest czysta, zawsze jest tutaj jakaś pani od sprzątania. Nie ma tragedii, naprawdę, ale tak wygląda prysznic. Trzeba mieć zawsze jakiś kubeczek ze sobą, żeby się opłukać. Także no warunki o, lekko spartańskie, ale woda jest czysta, można się umyć. Mogłoby być gorzej, czasami we Francji są gorsze prysznice.
أرى اللي عنده مسمار ديال اللي عنده الدولار. نعم سيدي. شي راجل تيتشكى من دارو يتشكى من.
Po rozładunku jeszcze zaszliśmy do sklepu po ręczniki papierowe i Sprite'ika, czy tam 7-Upa, o. Wracamy już do ciężarówki. Dzisiaj bardzo wieje. Jest taki wietrzny dzień, ale taki przyjemny, nie? Tak, jest tak, wciąż jest tak parno. W tym odcinku to na tyle.
Dzięki, że obejrzeliście go do końca. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał.
Tak, będzie nam niezmiernie miło. Cały czas staramy się rozwinąć właśnie tutaj to nasze konto, a Wasze subskrypcje bardzo nam w tym pomogą.
Dzięki raz jeszcze i do następnego. Hej!